Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, Donald Tusk w kampanii wyborczej jesienią ubiegłego roku używał bardzo często sloganu liczby nie kłamią. I rzeczywiście liczby nie kłamią, gdyż kiedy popatrzymy na komunikat GUS-u mówiący o wzroście inflacji, pięć procent inflacji rok do roku, to jest dorobek rządu Donalda Tuska, kiedy został premierem. Kiedy popatrzymy w ten sam komunikat i zobaczymy, że koszty utrzymania gospodarstw domowych w związku z podwyżką energii wzrosły niemal o dziesięć procent. Tak, liczby nie kłamią. Rzeczywiście to jest efekt, rezultat złych rządów Donalda Tuska. To jest rezultat tego, że rząd koalicji trzynastego grudnia podwyższył V A T na żywność z zera do pięciu procent. To jest rezultat tego, że rząd Donalda Tuska, rząd koalicji trzynastego grudnia zniósł tarczę energetyczną, a więc wsparcie finansowe, które powodowało, że nie rosły ceny energii. Dziś ceny energii znacząco wzrosły, a to nie jest jeszcze ostatnia podwyżka cen energii. Ale liczby nie kłamią i liczbą dziś podkreślaną przez nas jest liczba zero. Tyle właśnie otrzymali wypłat powodzianie z Kłodzka. Dopiero po interwencji mediów wczoraj wojewoda dolnośląski stwierdził, że w Kłodzku tysiąc rodzin dostało świadczenie w wysokości ośmiu tysięcy złotych, ale również stwierdził, że z tego tysiąca tylko sto rodzin otrzyma świadczenie w postaci, no właśnie jakiej? W postaci, chodziło o świadczenie na odbudowę domów. Wiecie Państwo, wojewoda dolnośląski stwierdził, że kwota tego świadczenia będzie wynosić ile? dziesięć milionów złotych. I sto rodzin otrzyma dziesięć milionów złotych. To znaczy, że jedna rodzina ile dostanie? sto tysięcy złotych. Nie żadne dwieście tysięcy złotych, tylko sto tysięcy złotych. A więc liczbą dziś dnia jest liczba zero. I to jest rezultat również złych rządów koalicji trzynastego grudnia, złych rządów Donalda Tuska. A jeśli jeszcze przejdziemy do dziedziny obronności i znów wskażę, że liczby nie kłamią, to proszę Państwa, w tym roku czterdzieści sześć tysięcy młodych ludzi zgłosiło się do służby w polskim wojsku. Wiecie Państwo, ilu z nich otrzymało etaty żołnierzy zawodowych? dziewięć i pół tysiąca. dziewięć i pół tysiąca. A reszta albo została odrzucona od razu, albo została skierowana do rezerwy. To jest dowód tego, że dzisiejsze kierownictwo Ministerstwa Obrony Narodowej nie kontynuuje prac rozpoczętych za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości, zmierzających do tego, żeby Wojsko Polskie liczyło trzysta tysięcy żołnierzy. Te działania są konieczne, żeby realnie odstraszyć agresora, żeby realnie odstraszyć Putina.
Podobnie sprawy się mają, jeżeli chodzi o kontrakty zbrojeniowe. Czołgi K dwa. Znów nie został podpisany kontrakt na dostawę kolejnych czołgów K dwa. Najpierw mówiono o tym, że czołgi, że ten kontrakt będzie podpisany podczas targów kieleckich we wrześniu, potem na jedenastego listopada. Oba terminy już ubiegły, kontrakt nie jest podpisany. I to mówiono o kontrakcie jedynie na sto osiemdziesiąt czołgów, a nie na tysiąc czołgów z produkcją tych czołgów w naszym kraju, bo tak być powinno. Nie mówiąc już o tym, że nie został podpisany kontrakt na niemal pięćset wyrzutni HIMARS, to są wyrzutnie o zasięgu do trzystu kilometrów, to wtedy mamy obraz całości, jaki nam się rysuje. I jeszcze jedna ważna liczba. Otóż, proszę Państwa, budżet Ministerstwa Obrony Narodowej został wykonany za dziesięć miesięcy jedynie w sześćdziesięciu pięciu procentach. Co to oznacza? To oznacza, że zwrócą do budżetu pieniądze niewydane. To oznacza, że nie ma pokrycia na kontrakty zbrojeniowe. To oznacza, że budżet państwa jest tylko, ładnie wygląda, jest tylko na papierze, a nie jest realizowany przez koalicję trzynastego grudnia. To oznacza realne zagrożenie naszego kraju. A więc liczby, proszę Państwa, nie kłamią, a te liczby, które dziś przedstawiamy razem z panem posłem Zbigniewem Kuźmiukiem, to jest świadectwo nieudolności, indolencji rządu koalicji trzynastego grudnia. Dziękuję.
Szanowni Państwo, ja rozpocznę od tej ważnej liczby, od której zaczął także pan przewodniczący Błaszczak, mianowicie poziomu inflacji w październiku, w ujęciu rok do roku na poziomie pięciu procent. Przypomnę tylko, że w, w marcu, kiedy inflacja została obniżona do poziomu dwóch procent, a więc poniżej celu inflacyjnego, Donald Tusk i także wspierający go polityk, politycy w portalach społecznościowych odtrąbili sukces. Uznali, że sprowadzenie inflacji do poziomu dwóch procent to jest zasługa ich rządu. Proszę popatrzeć na ich tweety z tego okresu. Oczywiście kłamali, bo to rezultat polityki pieniężnej Narodowego Banku Polskiego. To właśnie rozsądna polityka doprowadziła, że w ciągu roku ta inflacja zmalała z osiemnastu i czterech do właśnie dwóch procent. I proszę Państwa, dwie decyzje, o których także wspominał pan przewodniczący, dwie decyzje już rządu Donalda Tuska, powrót do pięcioprocentowej stawki V A T u i zniesienie tarcz energetycznych, doprowadziło do ponownej eksplozji inflacji, która rośnie i wynosi pięć procent. Oczywiście, proszę Państwa, mówimy, czy G U S publikuje tak zwaną średnią inflację, ale skoro ceny żywności wzrosły więcej, skoro ceny nośników energii wzrosły o prawie dziesięć procent, To dla rodzin mniej zamożnych, tych, których, które więcej wydają na żywność i więcej wydają na koszty utrzymania swoich mieszkań, inflacja jest już najprawdopodobniej dwucy-, dwucyfrowa. I to słychać w rozmowach z ludźmi, że to, co im najbardziej dokucza, to właśnie bardzo wyraźny wzrost cen. Proszę Państwa, co więcej, wszystko wskazuje na to, że ten proces inflacyjny będzie niestety kontynuowany, ponieważ od pierwszego stycznia najprawdopodobniej dojdzie do pełnego uwolnienia cen nośników energii, więc będziemy mieli kolejny skok inflacyjny. A ponieważ energia, paliwa są składnikiem kosztów wszystkiego, całej produkcji, także usług, to będziemy mieli swoistą spiralę inflacyjną i przestrzega w tej sprawie Rada Polityki Pieniężnej i prezes Narodowego Banku Polskiego. Jak widać, to jest rzucanie grochem o ścianę, bo te wszystkie decyzje to są decyzje niestety rządowe. Proszę Państwa, drugie ważne takie spostrzeżenie, liczba. To jest, proszę Państwa, spadek P K B z kwartału do kwartału o dwie dziesiąte. Niby niedużo, ale proszę Państwa, byliśmy na ścieżce wzrostowej. Donald Tusk po drugim kwartale pochwalił się także tym, że no, gospodarka bardzo wyraźnie wzrasta. Wzrost za drugi kwartał wyniósł trzy i sześć dziesiątych procent. Ale w trzecim kwartale ten wynik wynosi już tylko jeden i siedem, a kwartał do kwartału to jest spadek P K B. Proszę Państwa, to jest bardzo niepokojąca informacja mówiąca o tym, że także wzrost gospodarczy uległ poważnemu zahamowaniu i najprawdopodobniej cały rok skończy się wzrostem niższym niż trzy procent. A przypominam, że w założeniach do budżetu wpisano wzrost wyższy niż trzy procent. Co więcej, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wpisano prawie wzrost czteroprocentowy. I na koniec, proszę Państwa, no to, co, czym zajmujemy się od paru tygodni. Dwa budżety, nowelizacja tego z dwudziestego czwartego roku i ten przyszłoroczny z deficytami, które łącznie sięgają pięciuset trzydziestu miliardów złotych. A więc, proszę Państwa, liczby nie kłamią. Ten rząd chce nas zadłużyć dodatkowo tylko w ciągu dwóch lat na blisko sześćset miliardów złotych. Dług publiczny w związku z tym wzrośnie o ponad dziesięć punktów procentowych. Nigdy w historii po osiemdziesiątym dziewiątym roku nie było tak, takiego rządu, który zadłużałby Polskę w tak szybkim tempie.
Dziękujemy za oglądanie. Prosimy o wsparcie kanału poprzez subskrypcję. Do usłyszenia.